Dzisiaj nagrywamy z obby, ale to nie będzie taki normalny obby, bo będę mógł właściwie latać. No właśnie, i o tym mówiłem. I właśnie mogę latać. O, dobra. Nieważne, to jest trochę zepsute. Okej. Jesteśmy, widzowie, i zaczynamy. Jak widzicie, nie da się latać, ale tu mam przegródkę fly. On. Widzicie, widzowie? I przelecimy do końca tego obby. Zobaczyć, co jest. Tutaj miałem problem na testy. Okej. Mi się wydaje, że to zbyt łatwe jest. Tak trochę. Musimy coś sobie tu utrudnić. Ja najpierw pierwszy poziom. Tu się leci do góry. O, mam. Jestem. Dobra, wyłącz. Nie chciałem mieć tego. Nieważne. Ale co my tu mamy? Jakąś ławeczkę zepsutą. Pewnie. Okej. To jest trochę słaba huśtawka. Tym się nie da huśtać. To więc sprawdzę taką huśtawkę. Dobra, to jest już dobre. Na huśtawkę. Ja zrobię coś fajnego. Bo też mogę ustawić sobie prędkość. Ale to nie jeszcze są te wszystkie komendy. Na przykład komuś dam sobie efekt jump, skapie, jump ile? Takie. Dobra. Okej. Nie widzę komendy. A może za chwilę zadziałać. Tylko się zresetuję. Dobra. Tylko nie mogę skoczyć. Fly. Fly.
Dobrze, dziękuję. I wyłącz tę komendę. Dobra, nie działa komenda. Okej, muszę iść na sam koniec. Muszę. Fly. Bo kogoś zamrozimy na przykład. Okej, Erika. Okej. Chyba zadziałało. Nie wiem, czy to zadziałało, widzowie. Ale to może na tyle w tym odcinku. Bo to trochę słaby ten odcinek. Dajcie lajka i suba. To na tyle. Wow!